Skoro już o wilkach mowa i o konieczności kontroli ich populacji, to przypomniała mi się rozmowa z pewnym myśliwym, który miał okazję polować na wilki w Rosji, gdzie podejście do tego drapieżnika jest zgoła odmienne od polskiego. Opowiedział mi o dwóch niezwykle skutecznych, lecz jednocześnie bardzo nietypowych i budzących kontrowersje metodach polowań, które były tam praktykowane. Pierwsza z nich polegała na tym, że doświadczeni organizatorzy tropili po śniegu całą watachę wilków. Gdy udało im się ustalić, że weszła ona do konkretnej kępy lasu, a z niej nie wyszła, wtedy do akcji wkraczała ekipa. Rozstawiano wkoło słupki i przywieszano na nich czerwoną wstęgę, tworząc coś na zasadzie ruchomego ogrodzenia. Myśliwi rozstawiali się strategicznie wokół tego obszaru. Następnie naganiacze ruszali do środka, płosząc wilki. Te, uciekając, dobiegały do słupków. Widząc czerwoną wstęgę, z nieznanych powodów, być może z powodu jej jaskrawości lub specyficznego materiału, bały się ją przekroczyć i biegły wzdłuż niej, stając się łatwym celem. W tym czasie myśliwi strzelali do nich, aż wybili całą watachę.